Jeśli nie podejmiemy dzieła pokuty, Bóg ją przeprowadzi sam. Już od kilkunastu lat, bijąc się Chrystusa Króla, za tę łaskę płacimy ogromną pokutą, umartwieniem i postem. Żyjemy w naszym kraju, który ma na imię Polska, a nie jest ona rządzona przez Polaków i przez Polskę. Jest to największy dramat, jaki nam przyszło, moi drodzy, przeżyć po dramacie roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Dziś chyba już bardziej jaskrawie rozumiecie te słowa z narodu, litanii Narodów Pielgrzymstwa Polskiego, gdzie trzykrotnie powtarzam tam w dziale win, na gdzie wołam jęki i wołania narodu polskiego, skrzywdzonego, sprzedanego, skolonizowanego w czasie i po okrągłym stole, stole usłysz, o Panie. Wołam to trzy razy w tej litanii. Jęki i wołania narodu polskiego, skrzywdzonego, sprzedanego, skolonizowanego w czasie i po okrągłym stole, usłysz, o Panie.